Siema, z tej strony Opot Games, a dzisiaj gramy sobie w Pixel Guna. Pogramy sobie w minigierki, ponieważ będą za duże lagi na gierkach takich deathmatchach. Dobra, dziś sobie trochę polatamy. Ogólnie zobaczymy, jak to wyjdzie. A jeżeli jesteś nowy na kanale, zostaw łapkę w górę, komentarz oraz subika. Udostępniajcie mój kanał, ponieważ na 1000 subskrypcji, no dobra, na 100 subskrypcji zrobię Q&A z twarzą. O co tu? A, ja mam checkpointy zaliczać. O nie. No, odwrócona oś. Nie, nienawidzę odwróconej osi. Dobra, padłem. No. Będę padać tu ciągle teraz? Dobra, co jest? No nie, o. Wiecie co? Wolę nie zaliczać checkpointów, tylko lecieć. O. Ogólnie sorry, bo nie było wczoraj filmu, byłem zajęty strasznie. No i jakoś tak wyszło, że nie miałem czasu nakręcić filmu. Zapomniałem kompletnie o kanale. No. Kurde, ale coraz szybciej, szybciej z każdym checkpointem. Kurde, co jest? Wow, czy checkpointa zaliczyłem jeszcze, nice. Ogólnie wbijajcie na mojego Discorda, link dam wam w opisie. Jest on mały, ale chciałbym, aby kiedyś stał się wielką metropolią. Będzie fajnie. Na moim Discordzie możecie podawać gierki na kanał. Ale wyłącznie gierki na komórkę. Więc... O kurde. No nie. Aha, koniec czasu. Tak. Mecz skończony.
Dostaliśmy 10 expa, 2 coinsy. Zagramy jeszcze raz, ale tym razem w inną gierkę. Więc ja robię cięcie i gramy w co innego. Ja już weszłem do gierki. Gramy sobie w samochodziki. To jest trochę wolne to auto. No cóż. No nie. Tak, zapomniałem, że tu zawsze spadałem. Strome ulice tu są dosłownie. I tu się obije. Samochodziki są ogólnie wkurzające, bo jakby ciężko tu wyhamować i no właśnie. Ktoś ma już pierwsze miejsce, no nie. A ja zniszczyłem samochód doszczętnie, ma 77% HP. Przejadę skrótem. Co do... Nice, zgubiłem skrót. No nie mogę złapać przycisków, no co? Ja więcej nie gram w te samochodziki. Naprawdę. Yeah, okrążenie drugie. Oczywiście, jeśli chciałbyś ze mną zagrać właśnie w Pixel Gun albo w inną gierkę i pojawić się na kanale, napisz w komentarzu swój nick z Pixel Guna, albo po prostu wbij na Discorda, jestem aktywny codziennie. I pisz po prostu, w jaką gierkę chce zagrać ze mną i czy chcesz się pojawić na odcinku. Będę na pewno nakręcał, ponieważ nakręcam filmiki, co jej się stało codziennie. I jakby no, podoba mi się nakręcanie filmików. Mam co robić, nie nudzę się. Jest gites.
Ostatnie okrążenie. Ciekawe, czy znów się tu zwalę. Otóż tym razem. Albo i nie. Ty, coś tam wyszedł z gry. Nice. Chyba się zrage'ował. Jak ja na chwilę. Na ręcznym. Dobra. Najlepszy drifter. <laughs> No, oni nie skończyli. Nice. Ja nadal jadę tym gruchotem. No i driftowóz normalnie. Dobra. Jadę tentyk. Ło w dupę. O kurde. Spadło mi się. Dobra, skończyłem gierkę. W końcu, ostatnio, ale skończyłem. Na koniec obijałem samochód. Nice. Teraz gramy sobie jakąś minigierkę z zabijaniem demonów, czy jakoś tak. Tylko czemu oni nie giną? Coś się dzieje. A ta... Zapomniałem, że przecież zmieniłem tego. Jakby te usta... Ilu ich? A więcej was mama nie miała? Przepraszam was bardzo. Ginę, nie no. Bez sensu. Zagramy sobie jakiegoś Team Deathmatch albo... Nie wiem. Jeszcze muszę dzisiaj drugi odcinek nagrać, bo muszą być dzisiaj dwa odcinki, bo wczoraj nie było. No, więc to jest jakby odcinek ze wczoraj, bo miał być wczoraj Pixel Gun. Nie wyrobiłem się, no trudno. Więc dzisiaj robię. A potem, tak myślę, 21 w WC wojny te zagarowe. Zagramy sobie turniej. A na razie co? Zagram w Team Fight. Modlę się, aby nie było lagów, tylko jeszcze muszę wejść w ustawienia, kontrolę. Kurde, gdzie to się zmieniało teraz? Tu.
Dobra, najlepiej tak. Gotowy, by tak był tu auto. A to jest celownik tu, żeby nie był taki zbyt, żeby się nie wtrącał. Bo zawsze jak biorę jakby taki celownik, to jakby mi się ciągle to odwraca, w sensie, że zamiast strzelić biorę celownik, o. Dobra, już. Save. Odejdźmy. Teraz tu. No i co? Zagramy. Widzimy się już w gierce. Siema, ja już jestem w gierce. O kurde. Czuję potężne lagi. Gdzie? Co jest? Halo? Czemu ja mam taki skok? Przecież zmieniłem. Będę się musiał gdzieś skampić. Mhm. Będę tu. Muszę kontrolsy zmienić, bo mnie teraz wkurzyło to mega ostro. Skok dobrze, bo jest taki duży, ale on miał być duży na parkura. Okej. To można zwiększyć na tyle. Dobra. Jest git. Rejsum. I teraz ja grać mogę. Żadnych lagów, nic nie ma. Polata symowe. O, tu są ludzie. Co to za grawitacja? Halo? Przepraszam bardzo. Okej. Tam się kampią ludzie, widzę. Snajpię ich. Patrzcie to. O, jednak nie. No scope'a byś dostał. Typie. Nie ruszaj się. Siema, elo. Dobra. Jetpackiem go dojeżdżam. Patrzcie to. Czy właśnie nie podpaliłem tam typa? Czy mi się tak tylko zdaje? O nie! Granatem bym dostał swoje najgorzej. Okej. Tego to ja się nie spodziewałem. Duchem.
Ale czemu przed duchem uciekasz? Halo? Przed moim duchem? Tak się chcesz bawić? Dobra, gdzie on jest? Ej, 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 byczku! Oj nie, nie, byczku, oj nie, -1, mordko. Mhm, lag. No to poczekamy chwilę. W ogóle mam 5 życia. Umarłem. Ale przecież co jest? Czemu on nie umiera? To za cheater. I czemu jest już 0 sekund? Ale wygraliśmy, jest plus. Nowy level. Zagram w to jeszcze raz. Dwie osoby są, dobra. Będzie easy, chyba że oni będą lepsi. <laughs> W sumie wątpię, aby byli lepsi, skoro pokonaliśmy. <gasps> Się zlękłem. O nie, o nie, nie, nie. Typoszczaka mamy. No zostaw mnie. No co za zwierzyniec. Snajpię go. O. Teleportował się do swojego pana. Aha, nie, nie, nie da się wyżej. Czyli się teleportował gdzieś, tak. Iż gdyż, ponieważ się teleportował. O kur... Tu jest. Panika gaming szybka. Tak zwana. O kur... Czekajcie, czekajcie. Muszę to... <gasps> Nie. No nie, czemu mam takie lagi duże? Ale pali się typek. Kurde. Wiedziałem, że jak pójdę, to będę miał lagi. Ale dobra, mniejsza. Ten shotgun jest fajny, ale myślę, że wezmę sobie Sub-Zero albo wezmę sobie jakiegoś rifla. Jak on strzela? Czekajcie chwilę. A, minigun taki.
Dobra. Biorę Sub-Zero. Equip. A nie, nie zginąłem. O, ta snajperka. Boże, jakie dawno w Pixel Guna nie grałem. No nie licząc odcinków. Przepraszam bardzo, ile ja muszę w niego władować? O. Tak, standardowo, lag. Nie dość, że mam lagi mózgu, to jeszcze lagi gry, co? Myślicie, że ja będę złym człowiekiem, gdy będę tu kampił? Tak trochę. O co chodzi z tym, z tą pięścią śmieszną tą? Dobra. O kur... Padam, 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 padam. A pomoglibyście mi mowę, co? Koledzy. Tacy teammateci. W dupie mnie nie mają, kurde. Mam duże lagi, mam wciul lagi. Dobra, polecimy tu. O! O w dupę. Wysadziłem się? Nie, on mnie wysadził. Zrobiłem cięcie, gdyż, ponieważ nie mogłem grać z powodu za dużych lagów. Więc... O kurde, jakoś mi wyprzedaż. Więc zagramy sobie w... Tak naprawdę chyba już nic. Nie, no dobra. Zagramy sobie jedną rundkę w Block Craft, bo bardzo to lubię. Tylko wezmę armory. Tak, wiem, mój English jest perfect, perfect, perfect English. 100% legit, no scam. Co nie, wiecie, o co chodzi? <laughs> Uuu, a jak to sfala? Dobra. Zagrajmy może tym. Tak, wiem, duch jest lepszy, ale wolę się wybijać. Mam pierwsze miejsce w tym. 6000 punktów. Chociaż dawno nie grałem. Dziwny wynik mnie nie pobił. Auć. Dobra. Niech to się ładuje. Jest to ostatnia gierka, myślę, taka już.
Dobra, go. O nie, czy tutaj będę miał lagi? Chyba. No nie, to ty robisz, nie przeładowywuj. <gasps> Nie, do lawy? Swojego pana wrzucacie do lawy? Zwaliłem typa do lawy. Dobra. To by było na tyle, moi drodzy. Pograłem parę minigierek. Team Deathmatch, czy jak to się nazywa. Dzięki, że byliście. Jeśli dotrwaliście do końca, napiszcie w komentarzu.